Jest piątek, godzina trochę po osiemnastej, a my zaczynamy z kolejnym odcinkiem naszej serii, naszej codziennej serii, nawet mogę tak powiedzieć. Pewnie już się wielu z Was domyśla, jakiemu produktowi będzie poświęcony dzisiejszy odcinek i myślę, że nie będzie tutaj żadnych niespodzianek. Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Odcinek numer trzysta pięćdziesiąt, w którym chciałbym Wam zaprezentować i pokazać jeden z moich ulubionych produktów, jakim jest bluza z kapturem. A jeżeli dodam, że to jest bluza z kapturem wyprodukowana przez amerykańską firmę Carhartt, myślę, że może wielu z Was być bardzo zainteresowanych. Pierwsze, pierwsze skojarzenia, jeżeli chodzi o tą bluzę, zaraz za chwilkę. Odcinek numer trzysta pięćdziesiąt, jak już wspomniałem, poświęcony będzie bluzie firmy Carhartt. Ja osobiście jako użytkownik mogę się wypowiedzieć o niej w samych superlatywach. Ja posiadam akurat kolor czarny, który jakby bardziej do mnie przemawia, ale ten kolor szary równie dobrze wygląda. Pierwsze, na co zwracamy uwagę, kiedy ją nałożymy na siebie, <clears throat> to jest jej ciepło i świetne wykonanie. trzysta pięćdziesiąt gram gramatura materiału, więc możecie sobie wyobrazić, jak ciepła ta bluza jest, jak, jak jest gruba. Nie jest to sto procent bawełna, jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt bawełna i poliester, ale nie zmienia to faktu, że to jest naprawdę świetna bluza. Jedno pranie, drugie pranie, dziesiąte, piętnaste i ta bluza cały czas wygląda ta, tak samo. No ja trochę nauczony już doświadczeniem z różnymi innymi bluzami, bo jak wiecie, lubię bardzo chodzić w bluzach z kapturem. Bałem się tego czarnego koloru, ponieważ czarny bardzo często odpuszcza gdzieś po kilkunastu praniach. Tutaj tego nie było. Moja bluza cały czas wygląda dobrze. Ten napis, który, który jest tutaj na piersi, właściwie jest niezmieniony, nic się nie zmieniło. Tutaj i, i nawet, nawet po tylu praniach nic, nic z tym napisem się nie stało. Jest on cały czas w takiej samej dobrej kondycji, jak i cała bluza. Bluza wyposażona, jak to bluza z kapturem, w duży, pojemny, nawet bardzo duży kaptur. Jak widzicie, tego miejsca w kapturze jest dość dużo, albo nawet bardzo dużo. To jest chyba największy kaptur, jeżeli chodzi o bluzy, bluzy które, z kapturem, które Wam prezentowałem. Oczywiście standardowe dwa, dwa ściągacze tutaj na dole można sobie dopasować, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, tą bluzę. Na dole kieszonka, jak w zwykłej kangurce, jak w każdej standardowej bluzie z kapturem, duża, pojemna, w której można zagrzać ręce, wrzucić sobie jakieś podręczne rzeczy, które potrzebujecie mieć. A wierzę, że wielu, wielu z Was lubi pracować w bluzach i lubi lubi tego typu garderobę, czy w pracy, czy gdzieś do użytku codziennego. Powiem Wam tak, że nawet jak było bardzo zimno na dworze, gdzieś tam temperatury były po minus dziesięć, ta bluza jest na tyle ciepła i gruba, że wystarczyło na, narzucić cienką kurtkę, nałożyć kaptur i można było śmiało, śmiało już chodzić. Co jeżeli chcecie tą bluzę wykorzystać jako Waszą bluzę reklamową, oczywiście z przodu, tutaj pod, pod logiem jest bardzo dużo miejsca, na kieszeni dużo miejsca, na którym możecie wykonać nadruk. Bardzo modne są teraz nadruki firmowe na, na rękawach. To samo tyczy się pleców. Na plecach jest ogrom miejsca, jak widzicie, gdzie możecie wkleić logo własnej firmy bądź jakiś duży napis z numerem telefonu, co tylko, co tylko byście chcieli i co tylko byście chcieli tutaj zobaczyć, jak najbardziej na tak. Szczerze polecam, bo sam jako użytkownik bluzy e, mogę, mogę ją szczerze polecić. Ciepła, bardzo wytrzymała i materiał doskonały, doskonale się sprawdzi nawet po wielu, wielu praniach. No ja swoją bluzę już mam ponad, ponad rok czasu i uwierzcie mi, była naprawdę mocno, mocno używana do, do wielu różnych rzeczy i, i cały czas zachowała i swój kształt, nie wyciągnęła się, nie wyciągnęły się kieszenie tutaj do dołu, nie, nie zrobił tutaj się taki worek, ta, ta bluza się nie zagina, więc, więc jest jak najbardziej, jak najbardziej godna polecenia. Jeżeli chodzi o bluzę Carhartt Signature, myślę, że to już będzie na tyle. Dzisiaj pokazywałem Wam kolor szary. Ci wszyscy, którzy pierwszy raz nas oglądają, przypominam, jesteście na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Mówimy tu tylko o profesjonalnej odzieży roboczej, profesjonalnej odzieży do pracy, akcesoriach, butach, rękawicach, wszystkim tym, dzięki czemu macie się czuć dobrze, wyglądać w pracy dobrze, żeby ta odzież Wam pomagała, bo przecież Wy jesteście wizytówką samych siebie i pracy, którą wykonujecie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Widzimy się jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!